Cześć! Dziś pokażę Wam, jak w łatwy sposób przygotować etykiety na produkty do sprzedaży. Przyjmijmy, że będą to te pensety. Przygotuję etykiety w rozmiarze piętnaście na pięćdziesiąt. Rodzaj taśmy mam już ustawiony. Dodam nazwę produktu, cenę, załóżmy pięć złotych. A teraz kod kreskowy. Drukarka obsługuje wiele standardów, ja wybieram używany u nas E A N trzynaście. Wpisuję przykładowy kod, dostosowuję wielkość cyfr. Gotowe. Możemy okleić produkty i wystawić je na sklepową półkę. Proste, prawda? A więc do następnego. Cześć!